Leniwe niedzielne popołudnie. Bielizna z Milanezu, co to znaczy w ogóle? Ergonomia! Nie mam dzisiaj nic ciekawego zaplanowanego, więc odpowiem na trochę pytań z Facebooka. Donard pyta, twoja ulubiona postać z Zapytaj Beczkę. Jaka jest twoja ulubiona postać z Zapytaj Beczkę?
Kanciarz.
Kanciarz? Naprawdę?
Mhm.
Czas na szybki kurs. Kurs wymiany walut.
Podobało mi się, jak nagrywaliśmy ten filmik w Chicago. W sumie nie, nagrywanie tego filmika było strasznie męczące, ale podoba mi się ten filmik.
Męczące. No fajny, fajnie wyszedł, fajny efekt. Czym różni się Kazimierz Wielki od George'a Washingtona? Walutą. A moja ulubiona postać to Burak.
Ja przepraszam bardzo, dlaczego ludzie niewierzący mają w domu choinkę?
Bo jest taką najpełniejszą postacią, ma najbardziej głęboki charakter ze wszystkich. I podoba mi się po prostu. Podobają mi się jego gesty, struktura języka, struktury myślowe, którymi operuje. No to jest mój ulubieniec. Kiedy jest ci smutno i za oknem robi się ciemno, możesz wkroczyć w wirtualną rzeczywistość. Okej. Póki co widzę, że ten VR jest dość skomplikowany. Jest 500 tysięcy różnych kabli, które trzeba ten ogarnąć. Ale zaraz zobaczymy. Zaczynamy od dwóch gniazdek. Mamy kabel HDMI, podwójny kabel HDMI. Tyle, tyle i tutaj dalej idziemy z kablami. Idziemy do gogli. Jeszcze będą mowy włączane. Co robił dział w ogóle ergonomii? No jak ja mam tam się ustawić?
A? Co robisz?
O rany. Zajebiste to jest.
Co ty robisz?
Odbijam piłkę. Widzisz?
Oh, but it's so tight on my glasses.
A, poczekaj, możesz... Nie, nie, nie zdejmuj. Musisz sobie wyregulować. Możesz dać do przodu. Podoba ci się? Jeszcze nawet żadnej gry nie włączyliśmy, to jest tylko takie, wiesz, menu. <laughs> Jak tak przytrzymasz na krawędzi, to iskry będą lecieć. I co, fajne?
No.
Ja się cieszę, żeby wziąć tego VR-a do Tokio, bo tam mam strasznie mały telewizor. Wyścig, odjazd ryzykanta. To ty, to twój odjazd. Wyglądasz trochę jak ufoludek.
Tak?
Nice. Dzięki. Idziemy sobie do kina. <clears throat> Na film Doctor Strange. Ja w ogóle jestem wielkim fanem tego uniwersum filmowego Marvela. To jest taki moje, wiecie, no lubię wszystkie te filmy, widziałem z tej serii, więc... A ty lubisz filmy Marvela?
Tak, chyba.
A widziałaś dużo, czy tylko niektóre?
Niektóre.
Razem byliśmy na Civil War.
Tak.
Jaki jest twój ulubiony?
<laughs> Marvela?
No.
Najbardziej lubię X-Men i później Iron Man.
A, okej. Pieprzone galerie handlowe. Po co jest tyle galerii handlowych w Polsce? Zamknąć. Co kupisz do jedzenia?
It's not your business.
Chyba nie powinniśmy na salę kinową wchodzić z kamerą. No dobrze, to już po. No nie kręciłem vloga na sali kinowej. No taki, no, jakiś tam nie rozjebało mnie, ale przyjemny film. Te filmy na temat pojedynczych postaci zawsze są takie strasznie przewidywalne, że wiadomo wszystko o nich. Ale spoko, ładne efekty, fajnie się bili. Taka no. 3 gączaki na 5. No znowu kończę dzień na Sole 44. Monotematycznie tutaj trochę jadam w tej Warszawie, ale bardzo to lubię. Mają nowe menu na listopad, które jest strasznie pokręcone. Jest na przykład jagnięce serce z pieczonym wężym ordem, musem jabłkowym z rozmarynem i śmietaną z miodem. Słonina z mangalicy z gąszczem z jabłek.
Powoli zaczyna się taki ostatni etap tej naszej trasy po Polsce. Już dni do końca zaczynają się powoli stawać bardzo policzalne. I to taki jest też taki nieprzyjemny dla mnie czas. Czuję, że to jest stresujące, że jest dużo presji, żeby zrobić jeszcze jak najwięcej rzeczy, spotkać się z ludźmi, pozabierać moje rzeczy ze wszystkich miast, po których są rozrzucone. No i jakoś to wszystko zamknąć i trzeba będzie wracać. I to jest trudne. Myślę, że bardziej w tym momencie czuję, że wyjeżdżam, niż kiedy faktycznie z Polski wyjechałem. To tam jakiś rok temu z kawałkiem. Nie wiem, więcej, półtora. Ha. 2 lata. 2 lata temu. No. A więc to tutaj są trolle.